Siema, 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 czas na Akazę Upper Moon 3, psychologiczny portret tego demona. Akaza to przykład demona, który psychologicznie jest najbliżej człowieczeństwa, a jego historia czyni go jednym z najbardziej tragicznych i wielowarstwowych postaci. Wbrew pozorom nie chodzi tylko o potężnego wojownika, ale o człowieka, który nigdy nie uwolnił się od bólu, winy i pragnienia siły. Akaza urodził się jako Hakuji, biedny chłopak żyjący z chorym ojcem. Już w dzieciństwie musiał kraść, by zdobyć lekarstwa. Ojciec z poczucia winy i wstydu popełnił samobójstwo, zostawiając Hakujiego samego. To doświadczenie stworzyło w nim kompleksy. Dwa głębokie kompleksy. Nigdy nie byłem wystarczająco silny, by ochronić bliskich. I drugi, świat karze słabych i biednych. W psychologii takie doświadczenia często prowadzą do kompleksu niższości i pragnienia kompensacji. Hakuji miał bowiem obsesję na punkcie siły, bo widział w niej jedyny sposób na uratowanie tego, co kocha. Dla niego spotkanie Keizo, mistrza sztuk walki, jego córki Kyoki, dało Hakujiemu pierwszą namiastkę szczęścia i poczucie, że znalazł miejsce na świecie. Jednak gdy Koyuki i jej ojciec zostali otruci przez rywali, Hakuji ponownie stracił całą rodzinę i sens swojego życia. Psychologicznie dla niego to drugi kataklizm, powtarzający się schemat utraty, który pogłębia traumę z dzieciństwa i wpycha go w spiralę gniewu i autodestrukcji. Przechodzimy do narodzin demona i ucieczki od bólu. Muzan wybrał Hakujiego jako kandydata na demona, ponieważ jego dusza wręcz kipiała gniewem i siłą. Dla Hakujiego przemiana w Akazę była ucieczką od ludzkiego cierpienia. Już nie musiał czuć głodu, słabości ani bezsilności. Jednak cena była przeogromna. Stracił wspomnienia o Koyuki i ojcu. W psychologicznym znaczeniu to wyparcie traumy. Demon nie pamiętał przeszłości, ale jego działania, nienawiść do słabych, szacunek do silnych wojowników było echem dawnych ran. Akaza uwielbiał walkę z silnymi przeciwnikami. Nie zabijał kobiet, co wynikało z resztek wspomnień o Koyuki. A jego celem nie było zło dla zła, tylko testowanie granic siły. Psychologicznie to kompensacja traumy. Skoro w dzieciństwie nie mógł ochronić bliskich, teraz siła była dla niego jedyną walutą, jedynym dowodem wartości. Dlatego tak szanował Rengoku, a także Tanjiro i Gyu. Widział w nich wojowników z honorem, którego brakowało mu samemu. W Akazie jest konflikt wewnętrzny, demon kontra człowiek, bo przez całe swoje demoniczne życie nosił swoje człowieczeństwo. Nie rozumiał, dlaczego nie może przełamać pewnych barier, na przykład dlaczego nie krzywdzi kobiet. W walce z Tanjiro i Gyu przed śmiercią, uwaga, tu spoiler, jego psychika pęka, wspomnienia wracają. Przypomina sobie ojca Koyuki i Keizo. I zdaje sobie sprawę, że całe życie jako demon było ucieczką od bólu, a nie rozwiązaniem. To dlatego sam decyduje się odejść. Wybiera śmierć, odrzucając Muzana, bo znienawidził siebie za to, kim się stał. Mamy jeszcze psychologiczny rdzeń Akazy. Dziecko traumy. Jego życie zdefiniowały powtarzające się straty. Każda kolejna pogłębiały tylko przepaść między pragnieniem ochrony a poczuciem bezsilności. Wszystko kompensował sobie przez siłę. Obsesja na punkcie walki i mocy to nie tylko charakter demona, ale mechanizm radzenia sobie z bólem i kompleksem niższości. Człowiek w demonie, mimo przemiany zachował resztki moralności, co czyniło go wyjątkowym wśród wyższych księżyców. Jego całe życie to tragiczny paradoks, bo walczył, by ochronić ludzi, a jako demon stał się zagrożeniem dla tych, których chciał ocalić. Akaza to najbardziej ludzki demon w Demon Slayer. Jego psychologia opiera się na traumie dzieciństwa, utrata miłości i kompensacja przez siłę. W odróżnieniu od innych demonów Akaza nie był zły nigdy w czystym sensie. Był złamanym człowiekiem, który wyparł swój ból i żył w cieniu gniewu. Jego śmierć nie była porażką, ale ostatnim wyborem człowieka Hakuji, który wreszcie odnalazł siebie i odrzucił potwora, którym się stał. I to tyle, jeżeli chodzi o Akazę Upper Moon 3. Daj znać w komentarzu, co sądzisz na temat Akazy, czy tak jak u mnie, czy to jest twój ulubiony demon z Demon Slayer z Upper Moon, czy też nie, czy masz innego ulubieńca. Daj znać w komentarzu i widzimy się kolejnym razem przy kolejnej postaci, którą sobie dogłębnie omówimy.